Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam olejek z firmy Drops. Dawno tej marki nie było na naszym kanale, więc postanowiłem nagrać. Ten smak miał pojawić się na kanale bardzo, bardzo dawno temu. Zapowiadałem go, wiem, przepraszam. Jest to jeden z najlepszych smaków firmy Drops, mianowicie Hazelnut Punch, czyli tak kopnięcie orzecha laskowego, tak to mniej więcej można sobie tłumaczyć. Buteleczka 10 ml, zawartość nikotyny miligramów 6. A zobaczmy, jak to pachnie. No i jest tutaj oczywiście, jak to w smakach tych właśnie orzechowych, orzecha laskowego, smak, zapach nutelli, bardzo słodki, delikatnie czekoladowy, bardzo intensywny i bardzo słodki. W niektórych smakach orzechowych, orzecha laskowego zapach jest mało słodki, ale czuć bardzo wyraźną nutkę nutelli. Nutelli takiej typowo czekoladowej, bez żadnych takich mocnych, słodkich aromatów. Dobra, to tyle gadania, jeśli chodzi o zapach. Przejdźmy do testów. Bateria kangertech od 1900 mAh i parownik Vapros Zero Tank. Więc spróbujmy. No jeśli chodzi o smak, to jest naprawdę mega. Obecnie w Polsce są już dostępne Liquid Drops. Jak zaczynałem recenzować tą firmę, to jeszcze ich nie było. Ale powiem Wam, że jest to bardzo, ale to bardzo mega smak. Oczywiście nie przebije orzecha laskowego z P1, ale jest bardzo fajny. Ma w sobie coś takiego, czego P1-kowski orzech laskowy nie ma. Wcześniej nie były dostępne za bardzo te likwidy, teraz już są na jakimś sklepie internetowym. Więc myślę, że naprawdę jeśli ktoś lubi bardzo słodkie smaki, smaki Nutelli, bo to smakuje jak Nutella, warto, żeby ktoś spróbował. Może jakiś znajdę liquid o smaku Nutelli albo takiego tego kremu Nutelli, tego biało-czarnego, bo to naprawdę jest super. Ja jestem miłośnikiem białej czekolady. O właśnie, jeśli znacie jakiś smak białej czekolady, to napiszcie w komentarzach, bo z chęcią bym spróbował. No i tyle w tej recenzji. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach, no i oczywiście komentujcie. Postaram się odpowiedzieć na każdy komentarz. Trzymajcie się, siema.
Sitting here thinking of you Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.